Witam wszystkich. Andrzej Pasieka pod gruszą, dwudziestego dziewiątego października. Wyciągam płytki i może w niedzielę odymimy. Wyciągam ramki, tam widać, które były do osuszenia, pszczołom dałem. Latają dzisiaj. Było ciepło wczoraj, dzisiaj parę dni jest naprawdę bardzo ciepło. I tak, usuwamy płyteczki. Mają jeszcze ramki do wyczyszczenia, niektóre. I będziemy dymić. Już takie leniwe te pszczółki się zrobiły. Fajnie popatrzeć sobie na pszczoły. Zaznaczam, które mogę dymić, bo niektóre folie mają otwory i nie mogę tego zrobić. Dlatego zaznaczam, które będą do dymienia kontrolnie. Jeśli coś się będzie działo, to będziemy dalej leczyć wszystkie tabletkami. Tu otworzymy kolejną rodzinkę. Tu stoją w cieniu, to tak mniej aktywne są te pszczoły. O, widzicie? Tu ma dziurę, tutaj nie mogę odymić, będę musiał... Zaznaczam sobie w ten sposób. Usuwamy pana Zdzisława patent. Były kilkanaście dni. Znaczy osuszyły tą ramkę, czy nie? Ech. Jeszcze jest cała. Niech przenoszą. Hmm. Ciekawe, jaka ta zima będzie. Co przyniesie nam. Ech, dobra, zamykamy. I jeszcze do tego otworzymy. No, otwieramy. Mają pierzgę.
Te nie są szczęśliwe, że im ktoś otwiera. No dobra. Odymimy. Ten też zaznaczy, który. I ten film będzie połączony z dwudziestego dziewiątego i prawdopodobnie z niedzieli. Tu się zrobił nalot, bo pszczoły łączyłem. To te rodziny dwie. Tu mówiłem, z lasu przywiozłem, bo była dosyć agresywna i mało tej pszczoły było, żeby zostawić na zimę. Podzieliłem pomiędzy bodajże tym i tym małym, te yy, pięć sześć ramek bodajże. I dlatego one teraz po strzepaniu wyszły. I, dlatego, i tak się dzieje. No tu już pousuwałem, zaznaczyłem tą rodzinę też, że będę chciał okopcić. Zobaczyć. No. No dobra. Czyli połączymy filmy i widzimy się w niedzielę. Jeśli uda się odymić i rzucić, to zapraszam do oglądania, jak to wygląda. Tymczasem cześć. Witam wszystkich. Andrzej Pasieka pod gruszą, trzydziestego pierwszego listopada. Wczoraj odymiłem pszczoły. Dzisiaj, dzisiaj zobaczymy, jak to wygląda na wkładkach. Przeliczę, popiszę, wyczyszczę wkładki, nasmaruję olejem jeszcze raz i wybrane rodziny skontrolujemy. I zobaczymy, jak to wygląda tu. Jest waroza. Jest jej trochę. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, około sześćdziesięciu sztuk na pewno. Plus, minus. Ja to czyszczę i będę od nowa wkładał z powrotem. Tu już jest znacznie więcej. Z dwieście sztuk. No tak myślę, że coś koło tego. sto pięćdziesiąt, dwieście. No, posypało. Tu jest też, jak widzicie, tej warozy.
Pszczółki latają z czternaście trzynaście stopni, coś koło tego, godzina ósma po przestawieniu czasu. Sklenar, gdzie było bardzo dużo czerwiu i jest bardzo dużo tej warozy. dwieście pięćdziesiąt trzysta sztuk. Kolejna rodzina do testowania, czyli musimy wszystkie odymić. Płytki coś swoją funkcję spełniły, ale tak jak widać, tabletka robi swoje. No i teraz przemyślenia, że trzeba było wcześniej te pszczoły odymić, zaraz po lipie, nie czekać na nawłoć, nie łudzić się, że będzie miód, bo pszczoła, tak jak jeden tam w komentarzach napisał, że jest i tak pokuta. No jest pokuta. Jest pokuta i pokuta. O, i teraz tu na tej wkładce zobaczcie, co tu się dzieje. To jest tak jak y, mówiłem, nie wiem, czy to było na tym filmie, czy nie. Była moja stara matka. Coś z nią było nie tak. Chyba połączyłem z rójkową. A tu się posypało. Bardzo dużo. Czyszczę to, piszę mniej więcej na daszku ile y, sztuk i zobaczymy, jak będzie po wieczorem, po dobie jeszcze. Minęło od wczoraj, to od osiemnastej bodajże, jak kopciłem. Jest godzina ósma, minęło parę godzin, zobaczymy po dobie i zobaczymy po paru dniach, po czterech dniach, jak to wygląda. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.